Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Dzisiaj mamy 22 październik 2026 rok. Wczoraj z dziupli wyciągnąłem parę pszczółek. Wczoraj z dziupli wyciągnąłem parę pszczółek, by wzmocnić tymi pszczółkami jedną rodzinkę. Nieduża to ilość pszczół, ale jak nic nie ma w ulu, to też daje jakąś przewagę. Chyba jeszcze tu dzisiaj dorzucę tych pszczół. Popatrzyłem, za matką nie widziałem, miseczek matecznikowych nie zauważyłem. No, proszę Państwa, teraz jest taki okres, gdzie się dokładnie ujawnia, ile pszczół jest w ulu. Popatrzcie się, jak rodzina potężnie chodzi, mimo że jest zimno. No niestety, tą rodzinę skończyła waroza. No i chciałem tą śliczną matkę jeszcze wspomóc, aby nie nastąpiła agonia. Zobaczymy, jak to wygląda na ten dzień. Tu już jest przygotowane miejsce na ramkę z pszczołami. Tu jest tylko parę pszczółek i matka. Po prostu to jest kończąca rodzina. No i trzeba dołożyć pszczół, żeby tą matkę ocalić. A jeszcze parę pszczół jeszcze trzyma czerw.
No wczoraj widziałem matkę, dzisiaj już tej matki nie ma. Myślę, że nie padła. Myślę, że nie padła. I proszę Państwa, tyle zostało z potężnej rodziny. Pokarm wybrały osy. No w naszym terenie w tym roku tragedia. Z warozą skarżą się pasieki, gdzie były pszczoły chemicznie leczone. Nie każdą rodzinę szło uratować. A co mają mówić moje pszczółki? Wczoraj matka była, no i dzisiaj jest matka, jest. No i one, proszę Państwa, dostaną ramkę z pszczołami. Tylko jest taki problem, że te pszczoły zaraz wracają do swojego ula. W tym jest problem. Ale spróbuję. Może coś zostanie. Matka czerwi stara się ratować stan osobowy rodziny. Matka młoda z tego sezonu. No i trzeba jakoś o nią zadbać, proszę Państwa, niestety. Trzeba jej dołożyć pszczółek. To wiadomo, nie będzie mowy, że jakiś tu biznes będzie zbity na tych pszczołach, tylko żeby wiosny doczekała. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam. No i niestety taką rodzinę mam jedną i wiele, niewiele mocniejszych. No i serdecznie się z Państwem żegnam.